Siemanko top. Siemanko top. Dobra, słuchajcie, normalnie sprawdziłem, jeśli słyszeliście drugi raz siemanko top. Tak, akurat ma live'a, jak nie jestem w szkole, siema, siema. <clears throat> No ma live'a, ma live'a, <laughs> co tam? Dzisiaj wcześniej kończyłem, więc dlatego pani od Polaka nie było, chociaż ja ją lubię. Ponieważ mam chyba no, jedne z najlepszych ocen z klasy z polskiego. Um, <laughs> dlatego ją lubię. <laughs> No. To też według mnie jest fajna i fajnie uczy. Bo niektórzy to mają takie kurwa uczenie. Szczerze. Że nie fajne jest takie. Dobra, ja już tylko przygotuję streama. Ja też zazdro, <laughs> siema. Siema, siema, jak tam normalnie. Dobra, musimy sobie przygotować yy, wiadomość na czacie. Tylko teraz pytanie, czy ja tu mam, bo ja tu chyba mam wiadomość. Zapraszam na live, to donate tygodniowy, to to trzeba wypierdolić, bo to, to się nie udaje widzowie, bo ludzie po prostu nie ufają. A ja się doskonale nie dziwię, że ludzie nie ufają streamerom, ja, ja też nie ufam. Dobra, wklejone, możemy zacząć pisać. A tu wróciłeś na pyka, o Jezus, ile temu już. Z miesiąc temu. Mm, dobra, muszę sobie też widzowie kupić rangę od razu. Bo tak jak obiecałem, se S V P kupuję, żebyśmy mogli coś na tym streamie robić, a nie tylko siedzieć na spawnie. No bo wiecie, że bez repajna, no to co ja będę kurwa robił, nie? Szanujmy się. Mm, kup teraz. Nick Teibix, G C dwa Master, Blik. Dobra, kup se teraz. No kurwa, no nie wiem, co ja mam to akceptować. No Jezus, super, no przecież wiemy o tym już to akceptowałem tyle razy, że o Boże.
Czekajcie, widzowie, sobie na szybkiego wezmę blika z telefonu i sobie kupię tą rangę. Tak jak obiecałem, bo po prostu mówię, nie da się grać szczerze, nie da się grać bez rangi na pyku, bo nawet widzicie, elytrę już mam trochę po popsutą. Bo wczoraj sobie sam grałem i sobie latałem na R T P, no i już się mi popsuła elytra, nie? Dosłownie w chwilę, nie? To jest tragedia. Po prostu, nie wiem, jak ludzie, jak ktoś gra bez rangi, to ja nie zazdroszczę, tyle mogę powiedzieć. <laughs> Dobra, kupiona. Powinno się na czacie zaraz wyświetlić, że co kupiłem. No, widziałem film I T P, to ja cofany jestem. Pay to win. Zrepać ci? Nie dzięki, już mam S V P. Już można normalnie repać. Kurwa, myszka! Się rozjebie. Aha, bo sobie blokuję kablem, dobra. <clears throat> Nie, mam, nie, a mać zaraz nie, co, obiecuję, że tego ka kabel zaraz rozwalam, nie? Musi mi się trochę komputer rozgrzać, zanim zacznie coś robić na streamie. Bo dzisiaj z rana, no nie wiem, siema Maro, zrepać ci nie dzięki. Ja nie będę się, ja nie będę kurwa od innych. Ja od nikogo nie chcę nic. Mm. W ogóle też widzę, możliwe, że dzisiaj zrobimy sobie topkę na cukierka, bo mam jakiegoś takiego na zbyciu, a szkoda go do kosza wyrzucać, nie widzowie? Szkoda go do kosza, tak, ukośnik kosz. No nie będę go wyrzucał. Więc chyba topkę dzisiaj zrobimy od cukierka. Chociaż zależy, czy zrobimy, bo to też wiecie, jak będą chętni do topki, to zrobimy topkę od cukierka, ale jak nie, to nie. Bo wiecie, że ja jestem fanem wyrzucania rzeczy do, do kosza na pyku. No co tam teraz, co się tu tak do mnie przyczepiłeś? Mm, mm, mm. O dobra, no właśnie, mogę sobie przedmioty powystawiać. To dajcie mi sekundkę, jeszcze sobie powystawiam. Już zaczynam coś robić, przyrzekam, nie? Tylko dajcie mi dosłownie chwilę, nie? Bo ja mówię, wróciłem ze szkoły, zjadłem obiad i odpaliłem od razu streama, ponieważ nie było streama przez dość długi okres. Bardziej przez dwa dni, no bo po prostu mi się widzowie najzwyczajniej w świecie, jak człowiekowi w moim wieku, no też czasem nie chciało, plus chciałem się spotkać ze znajomym. Nie tylko siedzieć i grać, więc przez to po prostu nie było streamów. Ale spokojnie już wracamy, już będą daily dalej streamy. Tylko mówię, po prostu mi blokuje możliwość zazwyczaj w poniedziałek, wtorek, środa szkoła. A ile kosztują upiorne trampy teraz? Teraz nie wiem, pewnie za jakieś trzysta ka. siedemset pięćdziesiąt, ale uwierz mi, kosztują coś koło czterysta. Nie wiem. Nie, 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 nie zwracam uwagi na ceny. Mm, nie ma tu nawet nic ciekawego, żebym mógł zainwestować, więc chyba...
E podkreślenie podkreślenie S. dwa złote. N O C Z E S C.
Będziesz się bił na spawnie? Możliwe, że tak. Ale czy nie, czy na pewno, to nie wiem. Yy, no cześć, siema E podłoga podłoga S. Podaj, że fejkowy i dziękuję za donata, niezależnie kto to jest. <clears throat> No i był event na czacie, a ja żebym czat czytał. Dobra, chyba mi się już komputer nawet rozgrzał. Syczy, syczy. To znaczy, że to gówno się rozgrzało. No ale widzowie, dzisiaj rano se gram luźno i mi dosłownie sam z siebie komputer się wyłączył, nie? Po prostu wy wyłączył, nie? Symulacja, disconnect. Elo. Nie, nie, że internet, bo internet jak mi się wyłącza, no to po prostu mi się router na czerwono świeci, nie? No to... Ja naprawdę nie wiem. Czasem. Dziękuję za donata S. I cześć, cześć. Ja mogę tepać się do typu po streamie, chcesz? Po streamie to ja mogę potrapować. Mm, dobra. Mm, mm, mm. Na spawnie musimy sobie pierw zobaczyć, czy są jakieś Steve'y na jakimś może C H. Ale pierw to ja dokupię fajerwerek, bo mam zdecydowanie za mało. Chociaż już teraz mam ukośnik W B, więc nawet w powietrzu bym sobie mógł dorobić na luzie. Więc w sumie to nie ma co się tak jakoś bać o to. Mm, C H jeden. Bo czasem widzę takie Steve'y są, co grają z kolegami i mają dekseta we kuj. Zazwyczaj nawet legę miecz. Nieraz takiego zdropowałem po prostu i darmowy legę miecz, nie? Bo po prostu ci ludzie typowo wychodzą za linię. No. Dawaj kita odbierz. O kita! Chce ktoś widzę kita? Nie, ale widzę S mi wysłał donata, nie? <laughs> To jeśli byłaby dzisiaj topka, to będzie się wliczał do topki, nie? Po prostu no, najwyżej zrobimy, że się będzie wliczał albo nie wliczał. To się jeszcze was zapytam. <clears throat> No nie wiadomo, czy będzie topka, no bo mówię, jak będą chcieli, to będzie, będzie topka. Nie, ale ja daję nowym graczom kita. Widzowie, chce ktoś kita z S V P-a? <clears throat> Klucza nie daję ani refów, bo to mi... Kurwa, nie wiem, koniu. Spokojnie. Czyli nikt nie chce kita, no a później będą na pewno jacyś widzowie, co będą chcieli, bo ja wiem, ja dużo u mnie osób się prze, przetegowywuje, co streama. Trzeba będzie tu kupić. Hmm. Jest tu jakiś kurde szalker? No kogoś jaja swe, aha, bo z lawą. Już myślałem, że szalker tysiąc. No czemu nikt nie wystawia szalkera, no? Ja nie mogę. Pusty szalker z pięćset dolarów kosztuje, a nie tysiąc. Nie no super te szalkery, nie? dziesięć koła za kobla.
Ej, ty, a jak ja kupię posiadając rangę M V I P, tą rangę eventową, to którą będę miał? Będziesz miał eventową, ale jakby według mnie jak mordo masz M V P i kupujesz eventową, to jest to bez sensu. Nawet jeśli dostajesz już to podwójne, bo dostajesz te podwójne na evencie, nie? To ja miałem sobie ogółem kupować tą rangę, nie? Ale sobie mówię, ja pierdolę, co ja będę wydał pięćdziesiąt złotych na rangę, jak wystarczy mi ukośnik repair, ja mogę na evencie nieźle dominować. Jakby, widzowie, ja tylko może przypomnę, jakie ja mam itemy, bo niektórzy są nowymi widzami i nie wiedzą, jakie ja mam itemy. Ale pod event to ja mam super. Super i rzeczy. No to może tak. Skibidi Wendunia, Rozpadacz, Buda. Yy, no i takie trzy zajączkowe miecze, zwoje psikusu, łuki wiedźmy, jakieś inne takie drobnostki, drobnostki widzowie. Drobnostki, nie? Dlatego mówię, że ja pod event widzowie itemy mam i to bardzo mocne, jakby, więc no. Nie wiem, ale nie wiem ile jest od restartu mapy. Z trzy tygodnie już jest mapa cała rozje... rozwalona. Tragedia, nie? Czemu ludzie niszczą mapę? Nie, po co? Po co po prostu? Może zamknę sobie okno, bo mi zimno, kurwa, w nogi. Ja kiedyś po, po live z serwerem kupiłem go i jestem w czarnej. Tepnij do Zeusa Free Kill totalny. Ja nie tepam na streamie. Bo ja po pierwsze nie chcę mieć śmierci, a po drugie, jeśli będę miał śmierć, to jedynie przez laga neta. Bardziej nie laga neta, tylko że mi komputer wywali. Laga neta, no niezły lag neta, nie? Jak ja laga neta ostatni raz widzę miałem z miesiąc temu. Jak grałem w Robloxa na czterech kontach. To mi pokazało internet disconnected, nie? A tak to, to tylko i wyłącznie mi się Minecraft wyłącza, jak mi po prostu komputer się sam wyłączy. Aha, to niezły, nie, niezły live? Spoko. Nie podoba ci się mordo? Możesz wyjść, nie? Nikt cię nie trzyma na siłę, pamiętaj o tym. <clears throat> Ja bym się na spawnie mógł pobić, tylko że na spawnie nikogo nie ma, to co ja poradzę. Tam się nie boję, albo, albo, albo na R T P, Boże. Na tepanie się to ja wiem, jak to się kończy, kurwa. Ja się, jak się kiedyś tepałem. Mogę nawet jeszcze raz sprawdzić spawna. Ja się mówię, ja na spawnie się mogę bić, ja mam w dupie, że jest lodołap. Ja sobie lodołapem, to ja mogę sobie, ja sobie lodołap perła i uciekam, nie? Plus on nie jest na trzydzieści sekund jak na anarchię, że nie wiem w sumie na ile jest na anarchię, ale... No.
Fajny content będzie na evencie, nie? Tylko że kurwa zanim będzie event, nie? Ja pierdolę, no. Ja się nie mogę doczekać eventu. Ja chcę sobie pograć, nie? Z tymi full eventówkami. Bo dawno nie chodziłem sobie w full eve. Ale jeszcze miecz se muszę kupić dziewiątkę albo dziesiątkę zajączkową. Jeśli, mordo, jeśli internet jest od F P S-ów, to nie wiem, weź się idź, po, idź pomódl albo doedukuj się, bo no jeśli internet jest od F P S-ów, to od, od dzisiaj widzowie jestem Bogiem, nie? Jestem Bogiem od dzisiaj, jeśli internet jest od, od F P S-ów, nie? Obiecuję. Jestem Bogiem, jeśli internet jest od F P S-ów. Jeśli internet jest od F P S-ów, to jestem Bogiem, nie? Proszę cię, kurwa, internet jest od F P S-ów, nie? Boże, nie wiem, <laughs> czy ty to słyszysz dosłownie? Kasti się podpalił, Boże, jak ja spokojnie, bo mam się wbije. Ja ją przynajmniej mam. Ja się widzę, nie będę denerwował. Ja mówię, ja na streamach mam być oazą pok-, pok-, spokoju, a nie kurwa, żeby się zdenerwować. Co ty tym Derachim chcesz? Wymiana Derachi. O, dziękuję za szalkera. No to możemy dla kogoś kita zdobyć. O, chodź tym Dukasunem. A co J J J? Info sześć K R. A B S? Nie, to na ciebie nie wychodzimy, bo to zaraz przyleci tu z graja. Chociaż jego nie ma, chodź. No nie wyjdzie na mnie, że mam Nedeseta. To by było logiczne, że nie wyjdzie. <laughs> Skieciu dobrze napisał, no. Slay, kojarzę ten klan. A to jest tych przywaleńców, co mi psuli kiedyś kopanie krateru. Dodać mi do Shulkera. A ja muszę widzowie kita do Shulkera schować, a później tego kita komuś damy. Kto będzie chciał jakiś... Jak ktoś się wbije zapytać o itemy, to mu Shulkera po prostu z kitem S V P dam. Bez klucza i refów. Ktoś się wbije, zapyta, to ja mu proszę dam pięknego takiego o... Tylko bez tego. No. Ktoś się wbije to i się zapyta, to ja mu to dam. No to wiecie, no jakby... To taki bogaty, że jak ja bogaty? Ja jestem biedny, open klucz po co? Ja by się na spawnie pobił, no tylko o tej godzinie nie ma kogo na spawnie, nie? Bo oczywiście na mnie, albo jak wyjdą ludzie, to zazwyczaj kilka V jeden, nie?
Wymiana podłoga do kasą. Co chcesz, mordo, ode mnie? Chcesz dwa, ko dwa koksy pokazać i mi je dać. O, dziękuję, dziękuję bardzo za donata. Do endu? O, no, do endu widzowie, no. W endzie to się fajnie bawiło, nie? Tak się fajnie bawiłem, że się wyjebałem z zajączkowym mieczem, łukiem wiedźmy, trampami, klatą meduzy, jeszcze innymi gu... O kurwa. No nie, no proszę cię, chodź tu. No ale no ja chcę się pobić na spawnie, ale to nie moja wina, widzę, że tu nikogo nie ma. Dziękuję za suba. Jakby tu ktoś był do bicia się, to by się bił. No chyba, że jakiś Bogusz albo jakieś inne ten, co, co mają ekipy. Bo by się jeszcze zmieniali lodołapami i by było. Po itemach. Weź i kogoś draci wybaw, że ktoś wyszedł na ciebie. Ile on ma serca? Dobra, to... A to nie chcę się z tobą bić tym X-Sajkiem, bo... To to nie ma sensu, bo to masz za mało serc. I tak bym... To by nie było oporu. A tu nudno, taka bitka bezoporowa to... Aha, wiesz, no co... <laughs> No nie masz z kim na spawnie, widzę, pobić. W endzie na pewno nie. Skąd taki bogaty? Grało się kiedyś. Kiedyś się grało, teraz to się... Od, od halloweenowego eventu się miało przerwę, to już się nie jest taki bogaty. No nie, no nie ma tu, widzę, nie ma nikogo na tych C H, nie? No i weź i mi powie jakiś Kacorwin to mój boss, jakiś typ, mi powie, eee, ale fajny live, no nikogo się nie tepa, nie? No będę się tepał, nie? Będę się tepał z moim komputerem, kurwa. Co sami widzicie, jaka jest jakość. No ja nie mam, no ja na spawnie się mogę pobić, no to na spawnie widzicie, no. Za grosza ludzi nie ma. A jak są, to ja nie wiem, nie? O, no to tylko z tej kurwa, z tych przyjebów, z Slay. No to kurwa z tymi przyjebami się nie bije, bo to jest zaraz wyjdzie na mnie cała zgraja. A ja mojego teamu aktualnie nie mam. Ja się mogę pobić z kimś normalnym one v one na, na Nedę, a nie kurwa typ, co ma eventówki. Zaraz na mnie wyjdzie, jestem taki bogaty. Kiedyś się grało. O! Dowód na to, dlaczego nie chcę na nich wychodzić. Slay, slay, slay. No i no, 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 no albo można się z kimś pobić, albo są jakieś kurwa drużyny, no to... Kto, no kto ich T P A? No ja się potepam, widzowie. jeden na jeden, no zajebiste jeden na jeden by było, nie? Już kurwa pamiętam, jak was tepłem na kopanie dziury, no to takie zajebiście było, że mnie chcieliście kurwa zajebać, nie? Więc nie dzięki. Nie wiem czemu eventu nie ma jakiegoś kurwa, no bym se tak na evencie pograł. Hmm. Ja tylko chcę po prostu event.
Na R T P nikogo nie znajdą. Właśnie to jest widzowie to, no. I ktoś mi powie, że ja streamów nie robię. No bo nie robię streamów, bo ja nie mam co robić na pyku. Trapować na streamie nie będę, bo to jest nudne. No i co ja mam robić? Na spawnie się nie pobiję, bo nie mam klanu. Ich tam, no sami widzieliście, było trzech z tego samego klanu i zaraz by się na mnie wjebali. Wystarczy, widzę, chyba trzy lodołapy? Nie, trzy, nie wiem ile ma lodołap cooldowna. Ale można się wymieniać, jeszcze bym zginął, nie? Jakby ja mówię, że oni są bogaci, to... To gra dwadzieścia cztery na siedem, to się nie ma co dziwić, nie? Ja gram Robloxa dwadzieścia cztery na siedem, nie Minecrafta. W Minecrafcie trzeba coś robić, widzowie, to jest taka różnica. No ja wiem, widzowie, chyba po prostu będziemy robili tak, że ja nie będę robił streamów teraz, a i po prostu na, najwyżej na evencie będę robił dwa trzy dziennie i tyle. No bo naprawdę, widzowie, no ja nie mam co robić, no przyrzekam, nie? Ja po prostu nie mam co robić teraz, no co ja mam robić, no. To możemy tak zrobić, że po prostu na evencie będziemy robili po dwa trzy streamy dziennie i tyle. Bo ja się tepać nie będę tepał, bo to się zawsze kończy tak samo. A ja nie będę tracił bomby, bo ja nie jestem bogaty, żeby sobie bomby co pięć sekund kupywać. Hmm. Coś to się dementy kordy. No to się tepnij do Niku. Dobra, to ja ci napiszę na D C, tak już tepnij. Bo to jest jakiś tam mini youtuber. To ja ci napiszę, a ja polecę na kordy. Okej, może być teraz. Tak możemy zrobić, widzowie, bo no ja mówię, po prostu ja na streamach nie mam co robić, dlatego nie robię streamów, bo mi się nie chce robić streamów, jak... Kurwa, myślałem, że jestem na <laughs> R T P i ktoś coś przy mnie je. Wbij V C Neon, ale ze streama nie wychodź i się wycisz, albo ja cię wyciszę, żebyś mi nic nie mówił. Mi zaraz tu zaczniesz mówić. Minity, a tak by to był siema, siema.
Mini ty, ej, powinien zrobić. Nie wiem, ja to bym medii nie chciał, widzowie, jak tu kurwa każdy ma medię, nie szanujmy się. Dobra, ja cię wyciszę, żebyś mi się tu nie odezwał. Prywatny cię dodałem, dobra. No i weź ten, i weź się tepnij do... Czekaj, no kurwa, no właśnie to jest to. Muszę ci wszystko pisać, bo ja napiszę i powiem nick na streamie, oni od razu się tepną do niego i zaraz tam będzie, ale nie, on może w podziemiach, kurwa, w podziemia nie wejdę. Ja ci informuję, jak się tepniesz w podziemia, nie wchodzę. Bo ja tam nie, ja nie wejdę w podziemia, bo chyba by mnie musiało coś, nie wiem. O taki nick, nie wiem ile tam jest ten, ile tam jest tych. Tepnij się i mi tego, i mi, jak to się nazywa? I mi replaya pokaż na Discordzie, a ja tam przylecę. I zobaczmy, czy jeszcze coś jest na spawnie, ale tutaj no... Znaję, o, tutaj jakiś N siedem. O, jakieś ochyry. Maszynista Bob. O, już, ja pierdolę, jaka ekipa się zleciała, nie? Nagle przyszedłem i już trzy osoby, cztery, trzy nedę. Nie no, Sigma. I co myślicie, żebym poszedł na anarchii TOPDONAte'a o, jakiś, o jakąś eventówkę zrobić? Bo już tam nie gram i tak. Ja już tam grać nie będę raczej. No dobra, dałeś mi streama. <laughs> No majstarze to w ogóle, to na majstarze bym mógł kurwa wszystko zrobić, nie? Na przykład. Tam to już... Co to jest za trap? Co to jest za gówno? To jest ten nick, co ja ci mówiłem? Aha, że on tak tepa. O kurwa, to myślałem, że wiesz, że on tak, że troluje. Myślałem, że na nokanie to bym sobie zabudował, tak to to nie. Dobra, weź mi daj kordy. Czemu jestem z jakiejś innej strony spawna? Aha, bo ja sobie stanąłem inaczej. Nie, <laughs> biedny. Dobra, no to lecimy w takim razie. No kurwa, ja mam z tym snajperów na streamie. To ja sobie polecę tak, że mnie zaraz zabiją, no. No dobra, no polecę, no ale to się może źle skończyć. To się może, widzę, źle skończyć, ale no najwyżej się źle skończy. Ja na pewno dalej trapuję, bo on teraz coś innego pisze, że mnie pojebie. Ja muszę sobie... <laughs> Kupię mieć Legę dziesięć lub zajączkowy dziewięć. Zajączkowy sobie muszę dychę kupić. Ostatnio była za milion dwieście, dość tanio, ale ja się boję, że te widzowie itemy to skopiowane będą i dlatego nie kupiłem.
Cześć, M C, szybko to nie pokazuj kordów. Nie no, nie będę pokazywał kordów, ale muszę dolecieć na kordy. No to ci powiem, że, że się tutaj inteligencją wykazał, nie? Mam polecieć na kordy i nie będę pokazywał kordów. No to kurwa, jak mam polecieć na te kordy? Możesz zamazać. Zamazać, kurwa, stream to już jest zamazany, to już wystarczy, wiesz. O kurwa, ej, to wygląda... To wygląda, jakbym przypadkowo znalazł coś fajnego, nie? Ej, i to jest coś...